Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry i szczęść Boże. Cześć Asia, mam się bardzo dobrze, dziękuję za pytanie. Jak wy się macie? Mam nadzieję, że bardzo pięknie, bardzo, bardzo miło. Szczęść Boże. Wiecie, jaka jest odpowiedź poprawna na szczęść Boże? Nie wiem, czy wiecie. Ale najpoprawniejsza z odpowiedzi na szczęść Boże to jest daj Boże teraz i o każdej porze. No, daj Boże, Asia, dokładnie tak. Dobrze. Ja chciałem wam się podzielić z wami pewną taką, no taka dłuższa wersja. <laughs> Chciałem się podzielić z wami taką malutką zmianą, którą mam na parafii. Znaczy tymczasowa, ale bardzo ciekawe to jest, bo nie wiem, czy tam kto wie, to wie, ale ja ogólnie jest nas dwóch tutaj na parafii. Ja i Tomaso, taki ksiądz z Włoch.
Tylko on teraz pojechał, tam zorganizował pielgrzymkę tam do swoich okolic, do Włoch, gdzieś do Asyżu, do Loreto, w tamte miejsca, tutaj z ludźmi z parafii. I no więc tam jeszcze został kilka dni tam ze swoim ojcem, chciał pobyć, więc ja zostałem tutaj na parafii, też go jak to się mówi, zastępuję. I słuchajcie, kilka dni po jego wyjeździe zadzwonił do mnie taki mój znajomy, mówi, że właśnie wrócił z Meksyku i tak pogadać chciał. Więc, a to chłopak, który chce być pustelnikiem w takim krótkiej wersji, znaczy takiej w skrócie mówiąc. On jakby jeździł po różnych zakonach, był w seminarium, w różnych seminariach i szuka swojej drogi życia i jakby cały czas Pan Bóg go wzywa do tego, żeby był pustelnikiem. Ale nikt nie wie, jak mu pomóc, bo co to znaczy być pustelnikiem? Gdzie on sam ma być, czy ktoś... Nikt nie wie, nikt nie wie. Nawet biskup mu powiedział, że ma pójść do zakonu po prostu, nie? A on nie, że on gdzieś chciałby w pustelni mieszkać. Dla mnie to jest trochę śmieszne. Dla mnie, ja też tego nie rozumiem. Nikt tego nie rozumie. Nikt nie wie, jak gdzieś, bo jest chyba w całej Hiszpanii ze 30 pustelników takich, gdzie żyją gdzieś tam na odludziu. Nie? I jego charyzmatem jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Więc to tak w skrócie. Ja znam jego trochę historię, jego drogę po całych tych wszystkich, więc mu mówię, słuchaj, może jako, że mam pokój wolny, to teraz przez ten miesiąc chodź pomieszkasz ze mną, bo dla mnie to jest pomoc mieć kogoś tutaj i nie być samemu, tylko mogąc się razem modlić, organizować dzień a ty i tak nie masz nic do roboty, znaczy on tam jakieś swoje manualne czynności robi, pracuje ze skórą, ze skóry robi jakieś, jak to się mówi, takie okładki na Biblię i różne i na brewiarze, takie rzeczy.
Więc on to może robić u siebie w domu, albo też u mnie. Więc ja mówię, to ty weź i zobaczysz, jak żyje ksiądz. Jak jest moje życie, jak ja jeżdżę po tych parafiach, jakie mam zajęcia. No i oczywiście się zgodził. I teraz mieszkamy sobie przez ostatnie tam, nie wiem, już 2 tygodnie prawie razem. I jest to bardzo ciekawe, bo on ma takie trochę pustelniczy czy styl, tak przynajmniej chciałby, stara się, nie? A ja to właśnie raczej nie lubię siedzieć w domu, nie? Znaczy nie, może i lubię, ale nie mogę, bo moje zajęcia są takie, że zawsze coś się dzieje. No więc tak w skrócie, co chciałem wam dzisiaj przekazać, nie? To jest to jak on mnie bardzo wkurza. Tak, może to nie najlepsze miejsce, żeby się wyżalać, ale <laughs> to tak w skrócie. Strasznie mnie wkurza, bo pokazuje mi, nie, jak można żyć w takiej relacji zażyłej z Bogiem. I na przykład może kilka godzin siedzieć przed Najświętszym Sakramentem, gdzie ja po pół godziny już mnie, nie wiem jak to powiedzieć, tyłek boli, nie? Że przychodzi do kościoła i od razu na kolanach różaniec, nie? I to wszystko jakby jest okej, ale nie chodzi tutaj o zwykłe życie razem, nie? Chodzi mi o to, że jego sposób życia wytyka mi palcem, że można też żyć inaczej, nie? W takiej ciszy, w takim skupieniu, w adoracji. I pomimo tego, że mnie to wkurza, nie? Że ja jestem księdzem, to ja powinienem być tym gorliwym, nie? Tym, no to robi mi to dobrze. Nie? Jest to dla mnie takim też wezwaniem do nawrócenia, nie? Żeby dbać o te rzeczy, o relację z Bogiem taką właśnie osobistą. Tak, oczywiście też jego prawdopodobnie wkurza mój styl życia. <laughs> Też rozmawiamy o tym trochę, bo ja go zabieram, jako że mieszka u mnie, to jeździ ze mną wszędzie na te wszystkie spotkania. Więc wczoraj mieliśmy katechezę dla dzieci przedkomunijnych, czyli trzy roczniki. Potem wizyta umierającego osoby. Msza święta, katecheza dla dzieci pokomunijnych, czyli trzyletnie przygotowanie do bierzmowania. Potem przygotowanie do chrztu, małżeństwo z rodzicami chrzestnymi i na koniec wieczorem kolacja i przygotowanie katechezy dla Life Teen, takie spotkania dla młodzieży. Więc wróciliśmy do domu 11 <laughs> i on był po prostu umierający już po całym dniu, nie? Więc jakby fajnie, fajnie to się nam uzupełnia trochę. Jest to zupełnie dwa różne style, dwa różne tak, style bycia. I sądzę, że jemu też to dobrze robi. Mam nadzieję. Zobaczymy, jak się jego droga potoczy. I tak, ale takie dla was trochę. Każdy na pewno coś sobie z tego może wyciągnąć, ale ciekawe jest to, jakie mamy nastawienie, bo możemy się różnić bardzo. Możecie, nie wiem, wy w małżeństwach to na pewno widzicie, jak to jest, kiedy na pewno są różnego rodzaju właśnie tarcia i że ta druga osoba nie jest taka jak ty i że ci wytyka coś, nie? Albo szczególnie jak mieszkacie pojedyncze osoby, nie? Z różnymi lokatorami, że współlokatora, że się łączycie w różne grupki, żeby taniej wynajmować. No i zawsze jest ten takie tarcie, że ktoś przychodzi, że nie tak buty stawia, że nie tak, że nie zmywa po sobie kubka, nie? No to druga rzecz w ogóle, że, ale to nie, o złych rzeczach nie będę mówił. <laughs> Ale to jest piękne, nie? Że zależy od nastawienia, że mogę chodzić, jak mówię, Boże, co to jest, co to, jak ją w ogóle jest, nie? Albo zobaczyć to dobro, to piękno, tą inność, i która mi pomaga. Więc spójrzcie wokół was. Osoby, które może wam nie do końca współgrają, nie? Ale co mówią, co chce Pan Bóg przez to powiedzieć? Nie? Że dlaczego cię tak denerwuje to? Nie? I pomimo tego, że jest dużo rzeczy, które ja mógłbym skrytykować, nie? To też w tym chłopaku, w Juanie, nie? To myślę sobie zawsze, mówię, a może po prostu żyję w obecności świętego, nie? A może i to może po prostu jest, nie, wiecie jak to często w żywotach świętych, jak się czyta żywota świętych w zakonach, nie? Na przykład święta Tereska od Dzieciątka Jezus. Nie? To te dziewczyny, te jej współsiostry z zakonu, to się z niej śmiały, nie? Że myślały, że ona udaje chorobę, żeby tylko wymsknąć się od pracy. Nie? Świętego Maksymiliana Marii Kolbe to też miał taki charakter, że nikt go nie znosił. Nie? Święty Jan Maria z Vianney. Nie? To on był taki troszkę, jak to powiedzieć, no nie że głupi, ale taki prosty człowiek, nie? Że tej teologii to on ledwo co zdał. Nie? Więc na pewno było więcej mądrych od niego, więcej sprawnych księży i tak, ale świętość się przejawia w tym, jaką ty masz relację z Bogiem, nie? W tym, co Pan Bóg robi właśnie w tej twojej słabości. Więc to ja zawsze sobie, jak są ludzie tacy, których mogę z łatwością jakby zlekceważyć, nie? To myślę sobie, a może po prostu żyję w takiej świętości, która jest ponad moją jakąś jakimś moim, nie wiem, zasięgiem, albo może nie zasięgiem, tylko po prostu, nie, że ja do tego etapu jeszcze nie doszedłem, więc i to mi pomaga. Nie? Tak.
Więc okej, no to tyle, nie? Że spójrzcie na swoje otoczenie, na tych ludzi, którzy są wokół was i zobaczcie, co Pan Bóg mówi do was i może rzeczywiście znajdujecie się w obecności kogoś świętego, nie? Którego tak łatwo zlekceważyć. I już. Ktoś pytał się o ikonę moją, no to opowiem następnym razem. Znaczy może nie następnym razem, ale jak skończę, to opowiem. Może za 3 lata. <laughs> No, nie, no za 3 lata to nie. Ale ją odkurzyłem. Jakby zdjąłem ręcznik, bo dla tych, co wiedzą, to zdjąłem ręcznik z ikony i położyłem na stole do pracy. To na razie pierwszy <laughs> krok. Nie no, nie pierwszy, ale już mam nadzieję, że do końca roku będzie skończona. Do końca, może już w tym miesiącu, nie sądzę. Może w przyszłym miesiącu. Ale jest, pracuję nad nią, pracuję. Wziąłem się za to i muszę zrobić codziennie mały kroczek, nie? Przynajmniej dwie kreski pomalować. Bo jak nie, jak znowu zakryję ręcznikiem tą ikonę, to zostanie tak do, nie wiem, do przyszłego roku. Więc nie będę, to o tej ikonie to powiem kiedy indziej. To mówiłem dla tych, co pytali. Więc już, wystarczy na dzisiaj. Trzymajcie się z Panem Bogiem i szukajcie ludzi świętych wokół was. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Pozdrawiam i do zobaczenia.